Słowo to staje się przewodnikiem w naszej modlitwie osobistej. Słowo, w którym mamy odnaleźć siebie, a słowo zawsze skłania nas do dziękczynienia, do przeproszenia, do błagania. To słowo dotyka naszych serc. I zachęcam Cię, abyśmy w tej chwili weszli w to słowo i spojrzeli na to wydarzenie sercem. Jezus pochylony przy ziemi. Jakże łatwo było domagać się od Niego egzekucji. Myśleli, że będzie szybki wyrok, skazanie, egzekucja. Chcieli wystawić Go na próbę. A Jezus milcząco najpierw pochylony ku ziemi i pisze palcem po ziemi. Jedyny moment w całych Ewangeliach, we wszystkich Ewangeliach, kiedy Jezus coś pisze. Jezus piszący. Nie ma innego takiego momentu. Oni przyszli z kamieniami w rękach. Oni chcieli dokonać natychmiastowego sądu i zabić, i zniszczyć, a Jezus pochylony pisze. Dokonuje prorockiego gestu, który jest przedstawiony u proroka Jeremiasza. To tam właśnie, u proroka Jeremiasza, Boże Słowo mówi tak: wszystkie wasze grzechy są zapisane na ziemi. Jezus pisze na ziemi, nic nie mówiąc, ale mówi przez ten gest. A ci, którzy byli z kamieniami w rękach i chcieli dokonać tego szybkiego sądu, egzekucji, musieli pomyśleć, musieli się zastanowić. I rzeczywiście dotarło to do nich, że nie są lepsi, że są wszyscy grzeszni, pełni grzechów. Może na początku to nie dotarło do wszystkich w takim samym stopniu, dlatego jak widzisz, Jezus drugi raz pochyla się i pisze na ziemi. Wszyscy w końcu sobie przypomnieli to słowo z proroka Jeremiasza: wszystkie wasze grzechy są zapisane na ziemi. I poczuli, jak bardzo są grzeszni, jak ich życie jest pełne grzechów i że nie mają prawa nikogo osądzać.
Nie mają prawa uważać się za lepszych i z pogardą potępiać, niszczyć, dokonywać tej egzekucji, którą zamierzali. A więc Jezus chce, byśmy rozważając w tym tygodniu to słowo uznali się za grzesznych i słabych i nigdy nie patrzyli na innych jako na gorszych, ale pomyśleli o sobie, że to może ja jestem gorszy od wszystkich innych, może najgorszy. Może to właśnie ja jestem tym najbardziej grzesznym i słabym. Jak mówi Paweł do Rzymian w trzecim rozdziale, wszyscy zgrzeszyli. A więc mamy odrzucić pokusę myślenia, patrzenia na życie innych ludzi, pokusę życia życiem innych ludzi, rozmyślania i wpatrywania się w ich słabości czy grzechy, ale zacząć myśleć, pokutować i przepraszać za własne grzechy, czego uczy nas bardzo mocno Psalm pięćdziesiąty pierwszy. Grzech mój jest zawsze przede mną. O tak mamy patrzeć i myśleć. Grzech mój jest zawsze przede mną. Zmiłuj się w swojej łaskawości, Panie. Obmyj mnie w swoim miłosierdziu. Obmyj mnie z mojej winy. A więc mamy myśleć w ten sposób. Bez patrzenia na innych ludzi i bez tego zamiaru, by dokonać sądu jak inkwizycja. Oni chcieli zabić człowieka w imię Boga. To jest właśnie to. W imię Boga, w imię Bożej Sprawiedliwości chcieli sami dokonać zabójstwa, zniszczyć człowieka. Przepraszamy dzisiaj Jezusa za tę chwilę, gdy podnosiliśmy kamienie, trzymaliśmy je już w rękach i chcieliśmy kogoś zabić. A na różne sposoby można zabić, ale Bóg nie zabija, Bóg ocala. Nasz Bóg jest Bogiem, który ocala, który nie potępia, który podnosi, który ratuje, który dźwiga, który leczy. Powiedział Jezus sam o sobie: nie przyszedłem po to, aby świat potępić, ale by świat zbawić. To jest Jana dwanaście czterdzieści siedem. Taki jest nasz Bóg, który ratuje, który leczy, który uzdrawia, który podnosi. I taki jest Jezus w tym słowie. On się uniża tak bardzo, jako jedyny, tak bardzo się uniża do samej ziemi. Do każdego człowieka w potrzebie, do każdego człowieka słabego, grzesznego, pochyla się tak nisko. Oto miłosierdzie Boże, które pochyla się, aby podnieść, aby uleczyć, aby pocieszyć.
A więc przepraszajmy Boga za te wszystkie chwile, gdy chcieliśmy sami dokonać egzekucji, gdy chcieliśmy sami wymierzyć sprawiedliwość, gdy chcieliśmy sami kogoś osądzić, ukarać. A co mówi Boże Słowo? W Psalmie pięćdziesiątym, werset szósty czytamy: tylko Bóg jest sędzią. A kim ja jestem, kim Ty jesteś, aby kogoś w ogóle sądzić? Chrystus mówi u Łukasza sześć trzydzieści siedem: nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Jakże piękną ilustracją, która daje nam bezsporny przykład takiej postawy, jest król Dawid. Ja zachęcam Cię, przemedytuj historię Dawida, który był dręczony, niszczony, prześladowany przez Saula. I gdy doszło do takiego momentu, kiedy to Dawid mógł wymierzyć sprawiedliwość, mógł się zemścić z całą okazałością i zabić Saula, to co wtedy Dawid robi? Nie podnosi na Saula ręki. W ogóle, bo do, do Boga należy sąd. I Dawid wie i mówi, to nie moja rzecz, by sądzić, by kogoś ukarać. Nawet nie drasnął Saula, który zadał mu tyle cierpienia w życiu. Nawet nie drasnął, nawet go nie dotknął, kiedy mógł go z łatwością zabić tej nocy, gdy Saul spał, a Dawid był tuż, tuż przy nim. Ale powiedział Dawid, nie podniosę ręki. Do Boga należy sąd. List do Rzymian, siostry i bracia, dwanaście dziewiętnaście. Bóg mówi tak: ja wymierzę zapłatę. Przepraszajmy więc i pokutujmy w tym tygodniu za te wszystkie chwile, kiedy sądziliśmy drugiego, sądziliśmy brata, kiedy stawialiśmy się w miejsce Boga, by go ukarać, by go zniszczyć, by go potępić. Przepraszajmy z żalem. Jakuba cztery dwanaście. Kimże ty jesteś, byś osądzał bliźniego? Jakie mocne słowo. I Paweł, Rzymian czternaście cztery. Kim jesteś ty, co odważasz się sądzić brata?
Przepraszajmy Chrystusa. I prośmy o łaskę serc kochających, cichych i pokornych, na wzór naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nie przyszedł, aby potępić, ale by ocalić, by zbawić, by uzdrowić. Amen.